Witam w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain. Trzy ostatnie misje przed nami, czterdziesta ósma w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Oczywiście jest to powtórka.
Mission accepted. Heading to Central Africa.
Musimy mm, zająć się, słuchajcie, odbiciem. E, odbiciem tego znachora takiego jakby. I tutaj do tej misji muszę sobie wyznaczyć, czekajcie, pieska nie, piesek nie będzie nam potrzebny. The-Horse. Niestety nie mogę już brać, słuchajcie, Quiet, ponieważ wiecie dobrze, że ona odeszła. Nie wiem, co się z nią stało, ale prawdopodobnie nie żyje. Ponieważ, no, wymówiła słowa w tym języku, który jest u niej.
Deploying.
Aktywował po prostu te, te mm, wirusy, czy tam jakieś tą infekcję, całą tą infekcję. Więc ona po prostu odeszła. Ale to nieistotne w tej chwili. W tej chwili muszę się skupić, aby odbić właśnie tego człowieka z rąk, z rąk właśnie wrogich jednostek. I tutaj może być troszeczkę problemu właśnie ze Skulls, z tą ekipą takich snajperek. Ale postaram się jakoś inaczej je minąć, tak żebyśmy w ogóle na nie nie wpadli. Nie wiem, czy to się uda, ale zaraz zobaczę.
Boss, make contact with the old man known as Code Talker. According to the intel team member you extracted, he knows what the epidemic is and how to treat it. You'll find him in a mansion deep in the valley beyond the forest. He's a high-value target who's probably involved with Cypher's research. This information came at a heavy price. And you can bet security on site is gonna be tight. Watch yourself out there, all right? Make contact with the target, Code Talker. And if the treatment requires it, extract him to Mother Base.
No dobra, tysiąc metrów, słuchajcie, oddalamy się od tego celu, ale to nieistotne, bo i tak no musi nas po prostu tutaj wysadzić w danym miejscu i tyle. Teraz tak. O ile pamiętam, o ile wiadomo mi, moi drodzy, bo troszeczkę tutaj sprawdzałem, jak tą misję sobie, jak z tą misją sobie poradzić, to być może jest fajna i dosyć prosta droga prowadząca właśnie wzdłuż tej rzeczki, aż dotrzemy do wodospadu. Tam podobno jest, słuchajcie, miejsce, po którym możemy się wspiąć.
No sign of the enemy. Judging from security in the area, I'd expect to see a patrol by now.
Ja za pierwszym razem o tym nie wiedziałem, jak grałem właśnie tutaj. Ale teraz właśnie próbuję jakichś takich y, prostszych sposobów.
Mist. I have a bad feeling about this.
Zaczyna się mgła, więc Skulls zaraz tutaj wyskoczą.
Is that? Boss, it's the skulls. Damn it.
No zobaczymy, czy one będą nas w ogóle widzieć, słuchajcie, tutaj. Wodospad jest bardzo bliziutko już. I zaraz sprawdzę właśnie, czy jest tutaj gdzieś miejsce, gdzie można się wspiąć. Bo takowe podobno, <clears throat> sorki, takowe popro-, podobno tutaj jest miejsce. Ale nie wiem gdzie. <laughs> Nie wiem dokładnie gdzie. Być może gdzieś tu bliżej. Albo tam muszę wejść. Hmm. Zaraz sprawdzimy sobie z tej strony. Nie widzę żadnej takiej jakby szczeliny. Tu chyba nie wejdziemy, więc będę musiał znaleźć coś innego. Spróbuję może z tej strony. Kto to wie, być może jest gdzieś tutaj faktycznie. No tam raczej nie wejdziemy, więc nie będę się pchał. Snajperki są, zobaczcie. Mhm. A tutaj... A tutaj... Może to jest to. A, ciekawy jestem. Być może tak, być może tak, moi drodzy. Być może o tą drogę tutaj chodziło. Czekajcie. Tam była chyba. <laughs> Była właśnie chyba ta szczelina, ponieważ y, pojawił się ten znacznik, który o tym informuje. Ale jest dobrze, znalazłem. Jest, jest, super. Czyli faktycznie jest takie, słuchajcie, tutaj przejście dosyć proste.
Co pozwoli nam chyba minąć całkowicie. Tu już jestem niedaleko właśnie miejsca. Czy ja tędy przejdę? Przejdę. No i zobaczcie, tam już mamy właśnie tą posiadłość, w której znajduje się nasz cel. Sorki, no i to jest most. <laughs> To jeszcze nie jest ta posiadłość. Myślę, że tędy jakoś się prześliznę. Tu już jestem w tej dżungli, więc w tej dżungli jest o wiele prościej schować się przed tymi skulls. I najgorsze za nami.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Najgorsze za nami. Nie ma nikogo? Chyba tutaj nie.
No sign of those snipers. Did they give up? Whatever. Just get to the mansion. Pronto. Into the mansion.
Okej, no to co? Działamy. Jestem na miejscu.
That's where you'll find the target Code Talker.
Jestem na miejscu.
You have arrived at your destination.
Teraz będę musiał to zrobić tak, aby w ogóle mnie nie zauważyli, bo wtedy chyba misja będzie niezaliczona. To jest ta ekstremalna część. No kurczę, jeszcze spadłem. Tutaj jest jeden żołnierz, ale go sobie zostawimy. <clears throat> Jest tutaj także jeden żołnierz. Poczekajcie, czy tylko on jeden?
They're with the P F Zero Risk Security.
Analysis complete.
Looks like they're protecting the target.
Chyba tylko jeden.
Why don't you try interrogating them? They might know the target's exact location.
Jeśli on by był sam, tylko nie jestem pewien, czy tam w środku kogoś nie ma. No to mógłbym go ściągnąć, ale boję się. Odwróć się, dobra. Dobra, podleci tam. No i słuchajcie, jestem prawie na <laughs> miejscu. Teraz tylko zlecieć na sam dół.
Excellent work, boss. They don't even know you're there.
No i zabrać nasz cel. E, tu z powrotem już oni zaczynają się zamieniać w zombie, więc po prostu tylko próbuję, będę próbował śmignąć między nimi. To ja sobie skipnę, bo wszyscy już wiemy, jak to wygląda.
You've secured the target, but he's too old to risk a Fulton extraction.
Put Code Talker in the chopper and return to base.
He claims they are the dream every ruler since the dawn of time.
No i niestety, ale będę musiał, słuchajcie, wysłuchać tutaj jego lamentów.
Teach them your enemy's words, then unleash them on his lands, destroying only those who speak his tongue. He calls them his ethnic cleansers.
Ethnic cleansers. That's what Skullface is after. And Inzoya Badiabulu was... Boss, he's gonna wipe every language besides English off the face of the earth.
Ironic, isn't it? They gave us language, and now they take it away. It is thanks to them that man first learned to speak. But now, the hands of their clock turn back. They've been warped by the hands of man.
Mission.
Guards are controlling those soldiers.
Okej, teraz szybciutko spróbujemy się wydostać. Oj, cholera.
Be careful.
No i niestety, ale nie udało się. Uciekaj, dawaj, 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 dasz radę. Dobra, super. Muszę wezwać helikopter gdzieś w tamtym kierunku. Zaraz, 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 zaraz.
Support helicopter requested.
Roger.
trzysta metrów. Tutaj także muszę uważać, słuchajcie, na te snajperki. O właśnie, jedna już jest. Jeden strzał jest po mnie. <laughs> Tak, niestety. To by nie było nic przyjemnego, niestety. Nie wiem, czy tutaj uda mi się przejść. Oby. Oby tak było. Dobra, za tą skałą na razie jestem bezpieczny, ale nie wiem, czy tutaj na tym polu zaraz ktoś się nie pojawi. Tutaj już jest ten wodospad.
Arriving shortly at L Z.
No, może się uda, może się uda.
L Z. Will stand by.
Support helicopter has arrived.
Super.
Enemy presence detected. The map has been updated.
No i po misji, moi drodzy, tak wygląda właśnie ta misja. <laughs> Jest to powtórka, tak jak zawsze, jak prawie zawsze.
Mission info has been updated.
Udało nam się przejść na tych ekstremalnych warunkach, w ekstremalnych warunkach. Zobaczymy, jaka ranga.
Departing area of operations.
No i zobaczymy, czy czasem coś w bazie nie będzie się działo.
Presence detected. The map has been updated. Extraction arrived at Mother Base.
Amazing. Mission complete. That right there is why you're the best, boss. The one and only.
Ranga S, no i to lubię.
Boss, we found the bodies of the two missing intel team members in Lufwa Valley. We knew we wouldn't get them back alive, but still, it's a damn shame. Don't let their sacrifice go to waste, boss. We need to stop the epidemic at Mother Base. That old man, Code Talker, he's the only hope we've got.
Tell me how to fight it. I hid the answer in a mic.
Ok, moi drodzy, kończymy sobie w tym miejscu. Zostały nam tylko dwie misje, więc w dwóch odcinkach powinniśmy zakończyć całą przygodę z Metal Gear Solid.
Please select a mission.
Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek.
Development complete.
Trzymajcie się, cześć!